Cześć, witajcie na moim kanale. Mam na imię Arletta i ezoteryką zajmuję się od 15 lat, głównie tarotem i astrologią. Dziś przygotowałam dla Was prognozę na rok 2021. Jeśli jesteście ciekawi, co wydarzy się w tym roku, koniecznie obejrzyjcie film. Pozdrawiam.
Zobaczmy, jaki ten rok 2021 będzie dla skorpionów. A skorpiony będą odnajdywały radość w życiu rodzinnym. Będą za cel obiorą sobie wzmacnianie swojej rodziny, swojego miejsca, w którym są, inwestowaniu w nieruchomości, w dom, również taki dom wielopokoleniowy będzie ich marzeniem. Dobry czas na to, żeby kupować nieruchomości, świetny czas. Karta cesarzowej, dziesiątki monet mówi o tym, że te inwestycje mają szansę się powieść. Powiedziałabym, że rodzina będzie dla skorpionów takim źródłem duchowej energii. Będą do niej wracać, żeby się wzmacniać. Również bliskość dzieci będzie dawać siłę, czyli ewidentnie jest to czas bycia razem z rodziną, która będzie źródłem siły dla skorpionów. Jeśli chodzi o relacje, skorpiony otworzą się na nowe, będą poszukiwać nowych partnerów. W tym roku ma szansę spełnić się, tak naprawdę mają szansę zasiania pierwszego ziarenka, jeśli chodzi o takie długofalowe relacje, czyli będą poznawać nowe osoby, będą otwarte na te relacje, będą je pielęgnować tak, by w późniejszym czasie coś rzeczywiście z tego wyniknęło być może na stałe. Świetny czas na pójście na studia, bardzo dobry czas na zajmowanie się religią, filozofią, odkrywanie takich duchowych prawd. Myślę, że jeśli chodzi tutaj o karierę, trochę będzie to czas może nie do końca sprzyjający skorpionom. Czas taki trochę, powiedzmy, niepewności, co dalej. Nie najlepszy rok, jeśli chodzi o życie zawodowe, natomiast rok, który trzeba przeczekać, rok tak zwany, no nie chcę powiedzieć chudy, ale po prostu powiedzmy, że jakiś tam rarytasów nie ma co oczekiwać. Jest to rok taki bardziej do przeczekania. Natomiast tutaj skupiłabym się właśnie na rodzinie, na duchowości, na być może kupieniu nowego mieszkania, inwestowaniu w posiadłość. Jeśli chodzi o znajomości, proszę być ostrożnym, bo tutaj będzie pojawiało się dużo różnych ludzi proponujących różne rzeczy, nie do końca być może uczciwych, więc proszę bardzo ostrożnie wchodzić w relacje z innymi ludźmi. Czas silnego zdrowia. Tutaj jak najbardziej można podjąć nowe wyzwania, jeśli chodzi o sport, dbanie o siebie, więc pod tym kątem jak najbardziej dobry rok. Dobrze, przechodzimy teraz do <clears throat> Strzelca. Jaki ten rok będzie dla Strzelca? Karta sądu ostatecznego mi się tutaj odwróciła, wypadła, więc Strzelce chyba w napięciu czekają na poprawę sytuacji. Zobaczmy. Dla Strzelców będzie to czas, kiedy będą musiały sobie poradzić ze swoimi nagromadzonymi emocjami. Tych emocji, uczuć niekoniecznie dobrych nagromadziło się na tyle dużo. Tutaj Królowa Pucharów z tak dużym pucharem, który symbolizuje emocje, mówi o tym, że trzeba sobie z tymi emocjami poradzić. Ta karta jest w 12 domu, więc to są te trudności, które musimy przepracować. Myślę, że rok 2020 był bardzo trudny dla Strzelców, że powoli odbudowują się. Szóstka monet mówi o tym, że powoli zaczynają odbudowywać się na każdym polu. Natomiast wciąż potrzebują tej pomocy drugiego człowieka i tą pomoc uzyskają. 2021 rok będzie rokiem, gdzie ludzie będą dość przychylnie patrzeć Na tych spod znaku Strzelca będą im pomagać, jeśli chodzi o jakieś trudności finansowe lub wszelkiej innej maści. Także tutaj ta pomoc powinna rzeczywiście nadejść. Jeśli chodzi o relacje z innymi ludźmi, raczej skupienie się na relacjach takich, powiedzmy, związanych z przyjemnością, z radością, z imprezami. Dużo imprez, dużo imprez rodzinnych, ze znajomymi. Jak najbardziej dobry czas na romanse i takie intensywne życie towarzyskie. Również wszelkiego rodzaju grupy związane z edukacją. Bardzo dobry czas na zgłębianie wiedzy, na pójście na studia, na to, żeby zacząć uczyć się zupełnie nowej dziedziny, która do tej pory była gdzieś tam, powiedzmy, tylko w sferze marzeń. Co jeszcze mogę powiedzieć? Tutaj jest generalnie też dość duża możliwość na uzyskanie jakichś pieniędzy spadkowych. Jeśli chodzi o życie zawodowe, tutaj strzelce będą miały taką tendencję do obrony tego, co już sobie wypracowały. Nie będą raczej poszukiwać nowych rozwiązań, ale będą skupiały się na tym, co już mają i będą pilnować tego wcześniej obranego toru. I to w zasadzie tyle. Może być jeszcze problem ze zorganizowaniem sobie dnia codziennego. On może troszeczkę przeciekać przez palce. Będzie tu mało takiej energii na to, żeby, nie wiem, rozpocząć na przykład jakieś ćwiczenia fizyczne, czy ten dzień sobie jakoś sensownie poukładać. Rycerz Pucharów mówi o tym, że bardziej będą uciekać w sferę emocji, a mniej będzie tej aktywności, tej siły wewnętrznej na to, żeby ten dzień sobie zorganizować, więc drogie strzelce, przede wszystkim skupcie się na tym, żeby gdzieś tą swoją wewnętrzną energię znaleźć i ten dzień sobie jakoś sensownie poukładać.